Cześć widzowie! Ego jest czymś w rodzaju Celestiana połączonego z istotą kosmiczną, często porównując go do Arishema jako potężniejszego od niego, przez co absurdalne wydaje się, żeby strażnicy dali radę go zabić. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, czy Ego przeżył. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Aby prowadzić swoje plany, Ego potrzebował dwóch niebiańskich, będąc oczywiście jednym z nich, gdzie drugim jest jego syn Peter Quill, czyli Star-Lord, i nawet jeżeli Ego naprawdę zginął, to nadal może żyć dzięki wskrzeszeniu, a z racji na to, że Celestianów można wskrzeszać, Ego najpewniej dalej żyje, ale żeby przywrócić niebiańskiego do życia, ten musiałby żyć minimalnie 2 miliardy lat, przy czym Ego ma około 14 miliardów, czyli 7 razy więcej niż potrzebuje, ale sam jest też dosyć dziwny. Najprawdopodobniej przez wzgląd na swoją nienaturalną fizjologię, Ego mógłby sam się wskrzesić, a nawet mógłby być on pierwszym Celestianem w MCU, ponieważ urodził się jako błyskotliwa istota w formie mózgu, najpewniej obierając inną drogę od reszty Celestianów, stając się planetą, ale w końcu skoro jest pierwszy, to nie miał mu kto pokazać, jak żyć, chociaż nawet bardziej realne jest to, że Ego jest hybrydą tak samo jak jego syn, co zresztą ma sens. Istoty kosmiczne i Celestianie rezydują w kosmosie, a Ego w takowym się urodził, przy czym po rzekomej śmierci Ego Star-Lord miał stracić swoje niebiańskie moce, co jest absurdem, z racji, że mocy zresztą tak potężnych jak u Celestiana nie może odebrać ktoś tak mało znaczący jak inny Celestian, bo musiałby te moce zabrać chyba jedynie ktoś pokroju Living Tribunala, a trzeba pamiętać, że Ego jest niesamowicie inteligentny, przy czym Star-Lord jest dosyć głupi, tym bardziej jak na Celestiana. Star-Lord nigdy nie zauważył swoich mocy, nawet mimo tego, że przeżył trzymanie kamienia mocy, z czego przebudził je tylko wtedy, kiedy Ego musiał go prowadzić, co znaczy, że Star-Lord uczy się wolno, lecz opornie, a Ego chyba też ledwo dowierzał, że ten jest jego synem, gdzie Ego twierdził, że jeżeli go zabiją, to Quill straci moce, co wygląda jak typowa zmyłka, żeby nawet nie próbowali, a przecież potrzebował swojego syna, który nie mógł przypadkiem zginąć w walce z Ego. Star-Lord, myśląc, że zabił Ego, sam zablokował swoje moce za pomocą własnej psychiki, co Ego musiał doskonale rozumieć, skoro jest tak inteligentny i mądry, że mógł tworzyć życie, które składa się z miliardów komórek, z których wszystkie muszą dobrze działać, musząc budować rozległe sieci powiązań i procesów, aby cały organizm działał, więc musiał być jedną z najinteligentniejszych postaci w MCU, dużo inteligentniejszym od Tony'ego Starka czy Czarnej Pantery. Przy tak wielkim intelekcie ciężko uwierzyć, że Ego nie przygotowałby się na swoją potencjalną śmierć i to jeszcze z rąk kogoś, kto pośrednio doprowadził do wymazania połowy populacji, ponieważ gdyby nie Star-Lord, to udałoby się ściągnąć rękawice z ręki Thanosa, ale niestety Star-Lordowi przepaliły się styki, dzięki czemu Thanos się uwolnił, co chyba najlepiej pokazuje, jak głupi i nieprzydatny jest Star-Lord, bo czym jest uratowanie Xandaru do śmierci setek miliardów. Co więcej, gdyby Star-Lord miał stracić moce, to utraciłby je z uwagi na odległość od Ego, a nie jego śmierć, z racji, że klon Ego w humanoidalnej formie miał więcej mocy w pobliżu Ego niż z dala o wiele innych planet, przy czym żeby zabić Ego, musiałaby wystąpić siła podobna do tej u Arishema czy Thanosa z kamieniami, a nie ta Star-Lorda, który trenował swoją moc przez zaledwie tydzień, w czego wyniku jego moc nie była na tyle potężna. Podsumowując, Ego najpewniej przeżył i odbudowuje się teraz gdzieś w dalekiej części kosmosu, jednak zajmie mu to kolejne miliardy lat i dlatego raczej już go nie zobaczymy.
Wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co byście chcieli na kolejny film, jak i jakie jest wasze zdanie na temat pochodzenia Ego. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!